A teraz już temat dnia. Zakończyły się futsalowe rozgrywki. Choć nasz region w Ekstraklasie reprezentowało aż 5 zespołów, to jakość ich gry pozostawia wiele do życzenia. Do ostatniej kolejki trwała rywalizacja o tytuł mistrzowski w futsalowej Ekstraklasie, a końcowy rezultat może być dla kibiców sporą niespodzianką. Faworyzowany Hurtap nie wytrzymał ciśnienia i zawiódł na ostatniej prostej. Rolę czarnego konia wzięli na siebie zawodnicy bielskiego Rekordu.
Piłkarze halowi Klirexu w swoim ostatnim spotkaniu w sezonie przegrali na własnym parkiecie z Akademią Pniewy 2-6. Przed meczem to goście byli faworytami tego spotkania, choć nikt nie spodziewał się, że ewentualne zwycięstwo poznaniaków może im dać tytuł mistrzowski. Hurtap Łęczyca, broniący zresztą tytułu po zwycięstwie z Nową, wydawał się być murowanym faworytem w ostatnim meczu z Rekordem Bielsko. A jednak Hurtap stracił 2 punkty, remisując niespodziewanie 3-3 z zespołem z Bielska i ostatecznie musiał zadowolić się medalem srebrnym. Złoto pojechało do Pniew.
Cieszy mnie to, że liga nareszcie jest taka, że do ostatniej kolejki nie wiadomo, kto jest mistrzem. Dzisiaj zostaliśmy nim my i teraz klasa naszego zespołu będzie pokazana wtedy, jeśli go obronimy, a to jest najtrudniejsze.
No i teraz wesoły powrót do Wielkopolski.
No tak sobie obiecywaliśmy, byliśmy tu od wczoraj, byliśmy bardzo skupieni. No obyśmy do jutra wrócili do Poznania, bo może być ciężko, mamy inne plany, a co z tego wyniknie, to się okaże.
Natomiast Klirex Chorzów, mimo niezłego spotkania, przegrał po raz kolejny w tym sezonie, kończąc na 8. miejscu tegoroczne rozgrywki. To był naprawdę fatalny sezon.
Liczyliśmy na coś więcej. Chciałem z tej strony pogratulować pierwsze mistrzostwo Akademii. Wydaje mi się, że zasłużone. A co, no myśmy podjęliśmy walkę, no ale widocznie to nie wystarczyło. No, mieliśmy za mało dzisiaj atutów, wiele sytuacji niewykorzystanych, no i trzeba powiedzieć, że na razie płacimy w lidze frycowej. Jest skład odmłodzony, pewnie są jakieś efekty pracy, ale przed nami jeszcze dosyć daleka droga. Ja myślę, że z tygodnia na tydzień będzie coraz lepiej, zostaną Puchar Polski, na tym się koncentrujemy.
Nowa Katowice w ostatnim meczu uległa w Szczecinie Pogoni 3-4 i mimo że tydzień temu to katowiczanie mogli czuć się jak mistrzowie Polski, zakończyło się ostatecznie na trzecim miejscu. Czwarte miejsce dla rewelacyjnego Beniaminka z Bielska, który jak się okazało zadecydował o tym, kto będzie mistrzem Polski. Pozostałe drużyny wypadły znacznie gorzej. Jachym Tychy wystąpi w barażach, natomiast z ligą żegna się Gwiazda Ruda Śląska. Kończy się kolejny futsalowy sezon. Sezon, który utwierdził obserwatorów, że kryzys w tej dyscyplinie trwa w najlepsze.